Cześć, witam na tym kanale. Dzisiaj opowiemy sobie o absurdach modelingu i uwaga, uwaga, to będzie ranking. Jezu, aż musiałam sobie usiąść w kawiarni na spokojnie, żeby poruszyć te tematy. Ajajaj. No więc jestem właśnie w Seulu, jestem tutaj na kontrakcie i pomyślałam, że zrobimy ranking absurdalnych sytuacji i to ogólnie będzie seria. To będzie seria, która będzie się składać z na przykład absurdów Models Apartment, absurdów agencyjnych, absurdalnych sytuacji, które mnie spotkały w życiu modelki. Także będzie tego trochę. Wzięłam sobie matchę, to jest creamy matcha i jestem w mojej ulubionej, jak na razie, kawiarni w Seulu. O rety, muszę się przygotować psychicznie na ten ranking dzisiejszy. Trzy historie, trzy różne agencje, trzy różne miasta. Więc zapraszam, jesteśmy w wersji agencyjnej. Niektóre te historie są w ogóle starsze, niektóre są dość świeże. Bardzo mi swoją drogą długo zajęło ułożenie tego w dzisiejszy ranking. I zaczniemy sobie od Mediolanu. Byłam w Mediolanie na kontrakcie, na stayu też i czasami agencje robią coś takiego, że wsadzają w kontrakt zasady, których jakby trzeba przestrzegać, a potem jeżeli się ich nie przestrzega, no to wyciągają z tego konsekwencje, zazwyczaj są to kary finansowe. I Boże, te punkty w tych kontraktach są po prostu takie. Punkt z karami potrafi być na stronę A4, nie żartuję, czasami nawet więcej. Więc na przykład kontrakt ma kilkanaście stron i punkt z karami finansowymi dla modelki zajmuje na przykład półtorej strony A4. Do meritum, bo dygresja to jest moje ulubione zajęcie, to już wiadomo. Także do rzeczy. Okej, jestem sobie w Mediolanie, jestem sobie w Mediolanie na kontrakcie, to był mój może trzeci kontrakt w życiu? Ateny, Stambuł, I think, Boże, Jadzia, jaka ty już jesteś international girl. Nie no, żartuję. Dobra. W każdym razie byłam w Mediolanie, to był mój trzeci kontrakt. Rozumiecie to, że agencja, w której byłam, włożyła w kary finansowe, w reguły życia w mieszkaniu to, że nie wolno opuszczać mieszkania po 22. Niezależnie ile masz lat. I wiecie, ja na przykład rozumiem, jeżeli by to wyglądało tak, że a okej, jeżeli dziewczyna ma mniej niż 18 lat, no to nie może i tak dalej. Okej, umiem to zrozumieć, ale wyobraźcie sobie, że macie 30 lat na przykład, jedziecie na kontrakt i nie możecie wy opuścić mieszkania po 22 i do 22 musicie wrócić do mieszkania. No wydaje mi się, że to jednak jest lekki absurd. Lekki. Jezus, Mediolan to w ogóle była inna rzeczywistość z tą agencją. W sensie ja nie narzekam na Mediolan, ja narzekam na moją agencję tylko. W każdym razie, moim zdaniem, jeszcze byłoby to okej, jeżeli na przykład agencja zapewnia mieszkanie, no to jasne, dają ci mieszkanie, mogą narzucić jakie sobie tam warunki chcą, ale To tak nie działa. W sensie modelki za to mieszkanie płacą. Jeżeli płacisz za mieszkanie, już nie pamiętam, ile tam w Mediolanie było, może z 1000 euro za miesiąc, może mniej, może więcej, coś koło 1000 euro za miesiąc na pewno. Więc jeżeli za mieszkanie płacisz i jesteś pełnoletnia, to jakim cudem ktoś może ci powiedzieć, że nie możesz opuszczać mieszkania albo wrócić później do mieszkania niż godzina 22? Ale to nie jest największy absurd całej tej sytuacji. Wiecie, co jest największym absurdem całej tej sytuacji? Fakt, że za to jest kara. I wiecie, to nie jest kara taka, że o, Jadzia, przyszłaś do mieszkania po 22, a masz być do 22 w mieszkaniu, więc zapłać nam 20 euro czy tam 100 euro. W ogóle kara to było chyba 50 albo 100 euro wtedy za to, za każde jedno wyjście. Nie, nie, nie. To tak nie działa, bo wtedy jasne, można byłoby powiedzieć, nie płacę, ściągajcie to przez mojego prawnika, nie wiem, pozwijcie mnie. Ach, to by było zbyt piękne, prawda? Otóż nie. To działa tak, że jakby klient rozlicza się z agencją, a nie bezpośrednio z modelką. Od tego byśmy powinni wyjść. Więc jeśli najpierw klient rozlicza się z agencją, to znaczy, że kto ma pieniądze modelki? Agencja, prawda? Więc jeżeli agencja jako pierwsza dostaje 100% wynagrodzenia modelki i dopiero później jej płaci, oznacza to, że dysponuje tymi środkami. Więc jeżeli agencja karę naliczy, to oni po prostu sobie tą kwotę zostawiają na swoim koncie i przelewają dziewczynie pomniejszoną kwotę o karę. Więc rozumiecie absurd, nie? Że możesz być dorosłą osobą, wyjść sobie po prostu na miasto albo nie wiem, na pizzę i przyjść do domu swojego, za który płacisz. To nie jest tak, że masz za darmo, więc mogą narzucić reguły. Przychodzisz o godzinie 23 i dostajesz na przykład potem ze swojej pracy 100 euro mniej. Puf. Nie no, kosmos. Jeszcze wspomnę tylko, że zazwyczaj mieszkania modelingowe, które dostępne są do wynajęcia na kontrakcie, to nie jest tak, że jedna dziewczyna tam mieszka. No dobra, to pewnie każdy kuma. Ale to też nie jest tak, że dzielisz mieszkanie. Nie. Dzielisz pokój zazwyczaj. Dobra, ale to już jest inna, inna historia. W każdym razie przejdźmy może do historii numer 2. I tutaj ja miałam srogi problem, którą z następnych dwóch historii włożyć jako drugie miejsce, a którą jako pierwsze. Bo uważam, że obie są odpalone, tylko są odpalone na trochę właśnie innej płaszczyźnie. Jedna na płaszczyźnie finansowej, w sumie trochę obie są na płaszczyźnie finansowej, ale jedna na takim poziomie pracy, a druga na znowu poziomie absurdu mieszkaniowego i takiego, ja bym powiedziała, że wręcz odklejenia agencji. Ostatecznie stwierdziłam, że afera prześcieradłowa to jest jednak największy absurd z dzisiejszych historii, więc to wyląduje na miejscu pierwszym, ale do tego jeszcze dojdziemy. W każdym razie historia, która ląduje na miejscu drugim, wydarzyła się właśnie tutaj, w pięknym Seulu. I o Boże, od czego tu w ogóle zacząć? Dobrze, że ja już mam do tego taki dystans, że ja się z tego śmieję, bo kiedyś to naprawdę Tak mną nerwy szarpały i cierpliwości nie miałam do tego już w ogóle. Ale modeling buduje w człowieku cierpliwość poprzez brak kontroli kompletnie nad decyzyjnością swojego własnego życia. W sumie to jest smutne trochę, ale dużo uczy. Dobra, koniec dygresji. Przejdźmy do historii z Seulu. Ale jest dobra ta matcha. Pyszna, pyszna, naprawdę. Zróbmy mały wstęp. Zazwyczaj na kontraktach takich na stay, czyli tam, gdzie modelka zostaje na przykład miesiąc, 2 miesiące, 3 miesiące, działa to tak, że agencja, która jest na miejscu, czyli w tym przypadku moja agencja w Seulu, wysyła najpóźniej dzień przed harmonogram, co się robi dnia następnego, ok? To jest wstęp. I zazwyczaj to są albo na przykład castingi, albo praca. Załóżmy, że jest to praca. Módlmy się, nie? Żeby to była praca. W ogóle swoją drogą jutro pracuję, więc dzięki Bogu. Ale do czego dążę? Dostaje się trochę na takich kontraktach harmonogram last minute. I zazwyczaj wygląda to tak, że agencja wysyła godzinę rozpoczęcia pracy, miejsce, do którego trzeba dotrzeć, no bo zazwyczaj to jest, nie wiem, dla jednego klienta to jest jedno studio, dla drugi klient będzie robił w innym studiu, trzeci klient będzie robił w plenerze. Także godzina rozpoczęcia, lokalizacja, ewentualnie jakieś detale w stylu, czy trzeba coś wziąć, oprócz basiców, czyli nie wiem, no, nude bielizny i braku makijażu i umytych włosów i tyle. I stawkę oraz prawa. Prawa do wykorzystania wizerunku, jaki jest jakby zakres na przykład geograficzny, czyli na jaki kontynent, na jaki kraj dany klient ma prawo wykorzystać materiały i w jakim czasie. Czyli tak wygląda mniej więcej informacje, które modelka dostaje dzień przed. To jest norma wszędzie. To jest pierwszy kraj, który wysyła informacje tylko z godziną rozpoczęcia pracy, a w zasadzie tutaj akurat z godziną odbioru z mieszkania, bo tak wygląda specyfika rynku, ale to może opowiem kiedy indziej. I tyle. Nie wysyłają praw, nie wysyłają stawki. Żebyście zrozumieli dokładnie, dlaczego ja tak wyolbrzymiam cały ten problem, który pojawił się w mojej głowie. Ok? To nie jest tak, że ja sobie wydziwiam. Tylko po pierwsze, uważam, że normalne jest to, żeby każdy człowiek wiedział, za ile pracuje, ok? Uważam, że każdy powinien mieć do tego prawo i to jest nasze po prostu święte prawo, żeby wiedzieć, za ile idziemy do pracy, tak? To jest normalne. Czy ktoś z Was poszedłby do pracy, nie wiedząc za ile, jakie ma wynagrodzenie? No, wątpię. Omijając już tylko ten jeden punkt, to drugą kwestią jest to, Że wyobraźcie sobie, że jest to duży klient w stylu Samsung albo cokolwiek innego, nie wiem, Hyundai czy cokolwiek, co tutaj jest dużym klientem w Seulu. I robicie kampanię, która jest na cały świat. I jest to kampania na przykład z wykupieniem wyłącznych praw do wizerunku, czyli to znaczy, że jest na przykład zakaz konkurencji. Czyli zrobi się Samsunga, to nie możesz zrobić Huawei'a, Apple'a i tak dalej przez na przykład rok plus załóżmy, nie wiem, 2 lata, bo zazwyczaj wygląda to tak, że na przykład wykupuje jeden klient prawa wyłączne na rok, ale na przykład drugi klient, który chciałby potem zatrudnić tą modelkę, on pyta się nie tylko o to, czy teraz nie ma zrobionych, nie ma wyłączności na konkurencyjny produkt, ale czy na przykład nie zrobiła go przez okres ostatnich 2 lat, pomimo że wyłączności może już nie być. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wielka kampania na cały świat, prawa na przykład na cały świat, o czym nie wiemy, i na przykład stawka, o której nie jesteśmy poinformowani i na przykład jest to, dajmy na to 1000 euro, nie? I wiecie, wszędzie byłoby tak, że widzisz, okej, prawa z wyłącznością, stawka 1000 euro, duży klient, nie chcę tego robić, nie? Decydujesz, nie chcę robić takiej pracy. Albo na przykład agencja matka decyduje, my tej dziewczyny nie puścimy na taką pracę za taką stawkę, bo to się zwyczajnie nie opłaca na przykład na przyszłość, gdzie za pół roku konkurencyjny klient mógłby wziąć i na przykład zatrudnić taką modelkę na 50 tysięcy euro, no nie? Także to jest kompletny absurd, że nie ma podanej stawki. Więc ja na przykład idę jutro do pracy i ja będę wiedzieć, za ile ja wykonałam już moją pracę 3 dni później, dzień później, 5 dni później. Już tak tutaj miałam, że zrobiłam na przykład 5 prac i ja nie znałam ani stawki, ani jednej pracy. I okej, może ja trochę wyolbrzymiam, bo wiadomo, że gdybym zobaczyła, że klientem na jutro jest Samsung, to pierwsze co ja robię, dzwonię do mojej agencji matki i mówię, ej, na call sheetie mam Samsunga, chcę wiedzieć, jaka jest stawka, więc decyzyjność wiadomo, że jakaś jest, ale i tak, przecież to jest absurd, żeby nie wiedzieć, nie znać wynagrodzenia. Absurd. Absurd. Ta sytuacja ma miejsce teraz. Mediolan już był dawno, bo Mediolan był jakieś 2 lata temu, a to jest teraz, więc dlatego troszeczkę spoważniałam, ale spokojnie, spokojnie, przejdziemy sobie teraz do Paryża. Paryż, myślisz sobie, wow, stolica mody, wow, będę robić karierę, wow. No po prostu spełnienie marzeń, nie? Otóż nic bardziej mylnego. Historia wyglądała tak. Dostaję kontrakt z Paryżem, już byłam po wideokallu, wiedziałam, że agencja mnie podpisze. Dostaję umowę, no nie? I już jak wyglądają umowy, to mniej więcej zarys wiecie. Czasami są też wpisywane oprócz kar absurdalne koszta, no nie? Na przykład, co jest takim absurdalnym kosztem, dobrym przykładem? Na przykład obsługa stron www. To jest moje ulubione. Jestem fanką tego punktu w umowach. Obsługa strony www. No czajcie, ile może wynieść obsługa strony www? Na przykład utrzymanie serwisu, nie? Otóż okazuje się, że na przykład może wynieść 1200 zł rocznie na każdą jedną modelkę na stronie, nie? A na przykład załóżmy, że modelek jest 50, co nie jest absurdem liczbowym, który ja tutaj wyciągam z nie wiadomo kąt. Każda z nich płaci 1200 zł rocznie za obsługę strony www, czyli 60 tysięcy złotych, tak? 60 tysięcy złotych dla agencji jest za to, że ma modelki na stronie www. Okej. Kolejnym moim ulubionym kosztem jest na przykład to, że modelka płaci za reprezentowanie jej. I to różnie jest w agencjach, na przykład teraz w Seulu też mam taką opłatę i że to jest za mailing do klientów. I to jest załóżmy około tutaj przeliczając 400 tysięcy koreańskich wonów, załóżmy, że to będzie 400, 800, około 800, 900 złotych? Trochę więcej niż 800 zł. Załóżmy, że 900 zł. Ale 900 zł za co, kochani? Za to, że robicie pracę agenta? No, bo to jest praca agenta. Czym jest przedstawianie modelki, aktorki do klienta i rozsyłanie jako propozycji? To jest praca agenta. Ale chwila, chwila. Czy za pracę agenta nie masz już przypadkiem wynagrodzenia w postaci procentu od pracy modelki? Czy to nie przypadkiem dokładnie to jest wynagrodzeniem za pracę agenta? W każdym razie przeglądam sobie ten kontrakt z Paryżem. To jest w ogóle dobra agencja w Paryżu, była. Przeglądam sobie kontrakt z Paryżem, a tam renting bed sheets. Koszt miesięczny za wypożyczenie prześcieradeł. Czajcie. Wypożyczenie prześcieradeł. I ja tak tylko, wiecie, już to wertuję, bo już nie robią na mnie wrażenia takie rzeczy. I miałam takie, dobra, kolejny koszt, który wrzucają, żeby tylko potem ściągnąć więcej z naszych prac, nie? Okej, już naprawdę przyzwyczaiłam się do tego, już to akceptuję. Wiecie, i już naprawdę nie zwróciłabym na to uwagi, pomimo że widziałam to, to już po prostu oczywisty absurd nie robi na mnie wrażenia, co jest też śmieszne i absurdalne swoją drogą. Ale agencja przed moim wyjazdem na kontrakt pyta mnie, booker z Paryża. Czajcie, Paryż, fancy, stolica mody, amazing kariera. Czy ja przylatuję do Paryża ze swoimi prześcieradłami i ze swoją pościelą? <laughs> Jak zobaczyłam tą wiadomość na WhatsAppie, to ja sobie myślę, ja pierdzielę, ale to jest świat kosmiczny. I tylko grzecznie napisałam, że no nie, nie, już jakby po prostu mnie policzcie za to i tyle. I kilka dni później pisze do mnie moja agencja matka i się mnie pyta, że ej Jadzia, bo Paryż pyta, czy przylatujesz do Paryża ze swoją pościelą.
Ja mam takie: Boże, jak wam nie jest wstyd, nie? Już weźcie, po prostu powołajcie się na to, że to było w kontrakcie, ściągnijcie te 25 euro miesięcznie za tą pościel i tyle. Okej, ale jakby nie jest wam wstyd po pierwsze włożyć to do kontraktu, a po drugie pytać modelkę o to? Naprawdę? Naprawdę nie jest wam wstyd? Znowu tak jak z Mediolanem. Rozumiałabym to, gdyby to było na tej zasadzie, że mieszkanie zapewnione przez agencję, nie? No i okej, trzeba, nie wiem, wynająć prześcieradło. Ale, o, chyba idą mnie wygonić stąd. Tak.
Excuse me, our shop closed now.
Okej. Tak, już mnie wyganiają. Ale ja bym to rozumiała, ale wyobraźcie sobie, że to jest mieszkanie, za które modelka płaci. I ja w Paryżu płaciłam 1200 euro miesięcznie, a oni ściągają dodatkowe 25 euro za wynajem prześcieradła, za wynajem pościeli. I to nie była nowa pościel. Aj! To była najgorszej jakości pościel, która już była oczywiście, że używana przez inne modelki i tylko wyprana przez agencję i podstawiona w dosłownie siatce z Biedry pod drzwi Models Apartment. Wynajmując nawet nie mieszkanie, nawet nie pokój w mieszkaniu, tylko łóżko w pokoju współdzielonym w mieszkaniu w Paryżu za 1200 euro miesięcznie. I oni liczą jeszcze 25 <laughs> euro miesięcznie za wynajem pościeli. Dobra, <laughs> to był numer jeden. Jakby ja nie sądzę, żeby kiedyś cokolwiek przebiło ten numer jeden, nie? Okej, zbieram się stąd. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu. Następne nagram właśnie może absurdy Models Apartment jako mieszkania z modelkami. I myślę, że jeszcze nie jedną taką historię z agencjami i nie tylko mam, także tak, absurdy modelingu. To będzie chyba nowa seria na tym kanale i tak casualowo może będę ją nagrywać. Dzięki, miłego dnia.